O, dzisiaj tam byłem Marlborem, to dzisiaj wziąłem sobie, nie? Jeszcze pokażę. Wczoraj wstawione, nie? Dzwoniłem, nie?
Następny przystanek Pilot.
Jeszcze właśnie
Przystanek na żądanie.
yy,
Tu mnie kiedyś policja złapała, mnie tu trzymali, wiecie? Pod McDonaldem mnie złapali.
to tak nie ma, ma tego
Tu mnie trzymali. trzydzieści sześć godzin, kumacie.
cztery
A tu jest fajne miejsce, gdzie do płyty swojej pod wodą robiłem zdjęcia, wiecie? A później widziałem, że ekipa ta od lodów też zrobiła pod tym, pod wodą. No. Ja robiłem to pięć lat temu. Czyli plagiat. No. A tam jest hula kula. Po drugiej stronie, zaraz wam pokażę. Hula kula kiedyś było w innym miejscu.
Następny przystanek Śliwice. Przystanek na żądanie.
Tam jest hula kula.
Oszczędnie na tym, na to. Wszystko
Tu mnie okradli, znaczy oskarżyli o kradzież rejestracji, nie? Komorowskiemu w ogóle nazwisko Komorowski. Kurde, ja miałem tyle przypałów. <laughs>
A ja jak wychodzę
Dlatego do Warszawy wpadam tylko na wakacje. Na jakiś czas. Teraz sobie jadę nad morze. Albo w góry. Nie wiem, bo w Warszawie mają być jakieś zadymy, słyszałem. Uśmiechnij się.